Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Marka. Duch wyprowadził Jezusa na pustynię, a przebywał na pustyni czterdzieści dni, kuszony przez szatana, i był ze zwierzętami, aniołowie zaś mu służyli. Gdy Jan został uwięziony, Jezus przyszedł do Galilei i głosił Ewangelię Bożą. Mówił: czas się wypełnił i bliskie jest Królestwo Boże. Nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. Oto słowo Pańskie. Było to ładnych parę lat temu. Pogoda była słoneczna, taka jak dzisiaj, ale to raczej był lipiec. Leżałem sobie na trawie w lesie i przeprowadzałem medytację. Taką medytację, do której kiedyś tam ktoś mnie zaprosił. Jej celem była taka afirmacja siebie w ciele. No to leżę i oddycham i moją świadomość kieruję do najmniejszego palca u stopy i mówię: witaj paluszku, dobrze, że jesteś. Potem do kolejnego i tak wiecie, przechodzi się przez całe ciało z takim, z taką, z takim radosnym przyjęciem. I to, to powoduje, że człowiek naprawdę jakoś wewnętrznie się też ze własnym ciałem skleja, utożsamia, lepiej się w nim czuje. No i przechodzę przez różne tam części ciała, organy wewnętrzne i w pewnym momencie jestem na wysokości serca, a tutaj mam takie obrazy w tej medytacji, jakiś holokaust, jakieś wojny, jakaś krew, jakieś to po prostu straszne rzeczy. Tak się przestraszyłem, że od razu to przerwałem. Nie? Wiecie, a to jest dokładnie ten moment, w którym trzeba zostać. Ten moment trudu. Ten moment, w którym jest coś takiego, co jest większe od nas, gdzie no, instynkt podpowiada: uciekaj, bo cię będzie bolało, tak? Uciekaj, bo dowiesz się czegoś, co będzie dla ciebie niewygodne. I to zrobiłem, tak przyznaję, zrobiłem. Cała ta dzisiejsza Ewangelia, w tym absolutnym telegraficznym skrócie, jak to zapisuje Marek, w innych wersjach u synoptyków znajdziemy całe opowieści, rodzaje pokus, jakich doświadczał Jezus. Tutaj mamy wszystko tak tylko anonsowane, tak absolutnie jak w telegrafie, w telegramie, syntetycznie.
Żeby zrozumieć ten tekst, to warto sobie uświadomić jedną rzecz. Chwilę wcześniej Jezus stał w tłumie grzeszników nad rzeką Jordan i tam doświadczał tego, tego, co nieśli ci ludzie ze sobą, co przynieśli w sensie choroby, cierpienia, jakieś poczucie nieudanego życia, grzechu, to wszystko, co było takim wielkim wołaniem: ja chcę żyć na nowo, chcę być zbawiony. Oni z taką nadzieją przyszli do Jana i Jan ich chrzcił. I niesamowite jest to, że Jezus stanął razem z nimi. Co więcej, mimo tego, że On był bez grzechu, On wszedł do rzeki Jordan i przyjął z rąk Jana ten chrzest. Ci, którzy komentują ten obraz, mówią o tym, że On zanurzył się jakby w nurcie historii ludzkości, że przyjął wszystkie ludzkie losy tym samym, że nawet jest taka interpretacja, która mówi o tym, że On wyszedł z rzeki Jordan tak jakby odziany na nowo, jakby przyoblekł się w te wszystkie ludzkie historie, stał się każdym z nas. I to był taki moment, w którym on usłyszał: to jest mój syn umiłowany, jego słuchajcie. On poznał miłość Ojca, największą miłość, jaka w ogóle jest na ziemi, na świecie, możliwa do doświadczenia. Wielka miłość. Ta wielka miłość napełniła jego wnętrze, a jednocześnie Bóg zaprosił go do tego, żeby on teraz tą miłość otworzył dla ludzi. Żeby on dał tę miłość. Ale ta droga dawania tej miłości to nie będzie taka droga łatwych cudów. Tutaj kilka chlebków, tutaj wzrok komuś przywrócimy, tutaj coś tam i będzie, i będzie takim celebrytą i rozchwytywanym uzdrowicielem. On wtedy, jak dotknął tych ludzkich losów, tej ciemności, którą niesie człowiek i z którą się zmaga, on wtedy zobaczył swoją śmierć. On wtedy zobaczył Golgotę. On wtedy zobaczył drogę, na którą zaprasza go Ojciec. I teraz to doświadczenie Jezusa, o którym opowiada Marek dzisiaj, to jest to doświadczenie kuszenia do tego, żeby znaleźć łatwiejszy sposób na zbawienie i nadanie tej wielkiej miłości. Tak jakby miał się nie stać do końca człowiekiem, także w tym doświadczeniu odrzucenia i śmierci, w tym wchodzeniu w takie najstraszniejsze rzeczy, które są częścią naszego losu.
Je, Duch wyprowadził Jezusa na pustynię, mówi Marek. Zobaczcie, że to jest strona bierna. Że Jezus już, usłyszawszy o tej wielkiej miłości, doświadczywszy ją w tej teofanii nad rzeką Jordan, Jezus poddaje się prowadzeniu. To jest niesamowite, bo o to też chodzi w naszej drodze jako uczniów Jezusa, żeby poddać się prowadzeniu, poddać się Bożemu wezwaniu, Bożej drodze. Duch wyprowadził Jezusa na pustynię, to znaczy Jezus uczy się bycia posłusznym, bycia sługą. Ten, który usłyszał Synu umiłowany, doświadczył wielkiej miłości, on wchodzi w taki los sługi. To jest bardzo trudne doświadczenie. Mówię, Marek nie rozpisuje się tutaj zbyt wiele na ten temat, jak to przebiegało, natomiast my znamy to z innych Ewangelii. Ale to, co jest charakterystyczne dla Marka, on używa słowa zaraz, natychmiast, niezwłocznie. Duch tutaj wyprowadził Jezusa. Gdyby dokładniej przetłumaczyć to zdanie, to wyrzucił go na pustynię. Zobaczcie, jest coś takiego, ten święty czas postu, on też nam to uświadamia, że są takie wewnętrzne natchnienia, tak to nazywamy, można powiedzieć impulsy, które nas wzywają do rzeczy wielkich, do przekraczania siebie, do stawiania sobie jakichś wymagań, do podejmowania jakiegoś wysiłku, do naprawiania czegoś, co jest zepsute. Ale są też, i to ciało nam doskonale o tym mówi, takie impulsy i takie, taka wiedza ciała, że ciało nas ciągnie w dół. Nie? Że ciało mówi tak, zobacz, przyjemniej będzie, jak se poleżysz. Nie jak będziesz się schylał i pracował, ale jak się prześpisz. Nie? Po co to robić? I robimy sobie taką prokrastynację, odraczamy jakieś działania, bo sobie poleżę. Nie? A po co będziesz tam coś robił? Siądź sobie, nalej se winka, będzie miły wieczór. Nie? To są te, te momenty, w których ciało też nam daje jakiś impuls, daje nam pomysł i co my robimy? Nawet jak mamy ważne jakieś plany, dzieła, sprawy, to my oczywiście wchodzimy za tym impulsem. Natomiast kiedy przychodzi duch i dajemy się prowadzić duchowi, on wielokrotnie będzie nas stawiał w takich sytuacjach, które są trudne. Można powiedzieć, i tak mówią teologowie, że ten duch, który wyprowadził Jezusa, duch Ojca, który wyprowadził Jezusa na pustynię, to jest taki duch, który odziera nas z kłamstwa. Dlatego to doświadczenie Jezusa jest doświadczeniem pustyni, gdzie jakby ta liczba rozmaitych bodźców, tych takich mogę zrobić to, włączyć to, pójść tam, a to jest ciekawe, jest mniejsza. On musi zobaczyć siebie i musi odpowiedzieć na pytanie, czy chce być sługą, czy chce pójść tą drogą, na którą zaprosił go Ojciec. Jak ktoś zna Stary Testament, to proszę sobie przypomnieć, gdzie Mojżesz poznał swoją misję. Na pustyni, kiedy pasł owce swojego teścia i spotkał Boga w krzewie gorejącym. Co się stało z wielkim prorokiem Eliaszem, kiedy przeżywał tam rozmaite kryzysy swojej drogi? Poszedł na pustynię. I tam walczył z Bogiem i ze sobą. Potem wyruszył do Świętej Góry po to, żeby rozpoznać Boga na nowo. To jest doświadczenie, które powtarza Jezus. On też powtarza na tej pustyni takie doświadczenie całego ludu. My pamiętamy i w ogóle wiemy, że Wielki Post jest takim czasem eksodusu, czyli tego wyjścia z niewoli do, do wolności, czyli poddaje się tej łasce zbawienia, czy bycia zbawionym przez Boga. I my to przeżywamy przez liturgiczne symbole, przez nasz duchowy wysiłek, przez słuchanie słowa. To się na nowo wydarza w mojej teraźniejszości. Jezus wychodzi na pustynię po to, żeby dzielić los tego ludu. Tego ludu, który tak czuje ten czosnek, nie? I tak mu tak tęskno z powrotem do domu niewoli. Jak trudno jest nam pozostać na tej drodze ku celowi, ku temu celowi, który nas wyzwala do nowego życia, nie do starego, bo stare życie zawsze gdzieś tam jest wpisane w ciele i, i nas ciągnie tak w dół. A to nowe mówi, zrób taki krok szalony ku Bogu, ku komunii, ku temu, żeby on był realny w twoim życiu, a nie był tylko jakimś marzeniem. Pomyślcie o tym, że to pierwsze pokolenie, które wyszło z Egiptu, ono nie doszło do Ziemi Świętej, do tej ziemi obietnic. Ono wymarło na pustyni. A teraz Jezus idzie na pustynię po to, żeby tam wytrwać przy Ojcu, przy Jego Słowie, w naszym imieniu. On po to wziął na siebie te wszystkie ludzkie historie, żeby na tej pustyni przezwyciężyć kuszenie, kuszenie szatana. Kto to jest szatan? Szatan to jest ten, który oskarża. To jest ten, który dzieli, diabolos. To jest przeciwnik tego, co jest boskie w nas.
Każde zdanie w tym krótkim tekście z Marka ma swój ciężar. Niesamowite jest to, że ten Jezus przez czterdzieści dni, oczywiście te czterdzieści dni to jest nawiązanie do czterdziestu lat na pustyni, tej, tej wędrówki, tego eksodusu, ale to nie chodzi o to, że on tam rzeczywiście był przez czterdzieści dni. To chodzi o całe życie, o drogę. O to, że ja poddaję się tej drodze do Boga. I na tej drodze za każdym razem, kiedy jestem kuszony, żeby żyć byle jak, żeby uciec od tego, co trudne, co w sercu, to ja, ja zwalczam tę pokusę. Ja opieram się na tym słowie, które daje Pan Bóg i przezwyciężam tego, który chce dzielić. Zobaczcie, że na pustyni Pan Jezus doświadcza tego podzielonego świata. Jak my mówimy czasami o sobie? No, ciało i dusza, nie? Ale taka lepsza moja wersja to jest dusza. Nie? Tam są, tam się uśmiecham do mojej duszy, chociaż nie wiadomo, jak ona wygląda, nie? Ale dusza to jest ten taki prawdziwy ja, a ciało, no co zrobię, no już nie jestem młodzieńcem, nie wyglądam tak smukle i, i tak dalej. Jakby zaczynamy nie lubić siebie. Zaczynamy się spierać z własną starością, z przemijaniem, z tym, że muszę nosić okulary, już nic nie widzę z bliska i tak dalej. Ja mówię trochę z, z uśmiechem to, ale, ale to jest wysiłek. To czasami to są dramatyczne rzeczy dla wielu osób. Rozdziela się to, co jakby odrzucamy ciało, a to, co robi Jezus, On łączy. On przeżywa to człowieczeństwo w ciele i On chce nas tego nauczyć. W ogóle obietnica, jaką daje chrześcijaństwo, nazywa to zbawieniem, to jest to, że my zbawieni zmartwychwstaniemy w ciele. To znaczy ciało jest nam potrzebne. To nie jest, jak mówił Platon, jakiś tam grób duszy albo takie, takie miejsce zniewolenia, więzienie, z którego trzeba się wyrwać i wtedy będę motylem. Nie? Moja dusza będzie tak ulatywała. Nie, my żyjemy w ciele i też zbawieni będziemy w ciele. Więc ten taki moment sklejenia się ze sobą w ciele jest szalenie ważny w naszym przeżywaniu chrześcijaństwa. Że ja się na to zgadzam, że też dbam o to moje ciało. My nigdy nie mieliśmy, nie mówię o heretykach, nie jakichś gnostykach, manichejczykach i innych tam albigensach, nie? Ale nie mieliśmy ciała w pogardzie. Dlatego lubimy dobrze zjeść. Dlatego napijemy się tego winka czasami, dlatego zatańczymy, dlatego zbieramy takie małe radości i przyjemności. Ale to, czego uczy Jezus na pustyni, to On uczy tego, żeby wszystko przyjąć. To święty Paweł powie, w Chrystusie wszystko było na tak.
Było przyjęte, pokochane, uzdrowione, doprowadzone do prawdy. A my żyjemy w jakichś skorupach, w jakimś udawaniu, w jakichś takich... Zatrzymaliśmy się w jakiejś tam połowie drogi, w takim ćwierć ruchu. Tak chcielibyśmy, ale nie możemy się zdecydować. Pustynia jest doświadczeniem kryzysu. Jest takim doświadczeniem konfrontacji z prawdą o mnie. Dlaczego pierwsza niedziela Adwentu przychodzi z tym obrazem? Bo jesteśmy zaproszeni do wejścia w to, żeby nie uciekać od tego serca z wojną w środku, nie? Od tego, co tam jest w nas takie trudne, żeby to wziąć w swoje ręce, przyjrzeć się temu. Może trzeba coś przebaczyć, może trzeba coś uleczyć i po, albo nazwać w ogóle. Nie uciekać przed tym, nie zamieniać tego na coś innego. Tylko jestem tu i teraz w moim życiu ze sobą, w ciele, w tych relacjach, które buduję. Zbawienie polega na tym, że On wszystko pojednał i już nie ma tego rozdarcia pomiędzy światem ducha a materią. Tu mamy taki obraz przepiękny, biblijny, że na tej pustyni Jezus przebywał ze zwierzętami i z aniołami, którzy mu służyli. To jest obraz pojednanego i zbawionego świata, gdzie już nie ma tej walki, rywalizacji, tego takiego prymitywnego darwinizmu, że jeden zjada drugiego, że wszystko sobie nawzajem służy. Jeżeli mogę do czegoś zachęcić na progu tego Wielkiego Postu, to do radości. Jest niesamowite w tym naszym chrześcijańskim przeżywaniu tego czasu, że można w to wejść w takim poczuciu winy, nieadekwatności, w takim poczuciu, że jestem beznadziejnie niewierzący, niedowierzający, albo zadomowiłem się w moim zwątpieniu, a mogę wejść w takiej nadziei, że Bóg może zaprowadzić mnie do wielkiej miłości. Że mogę nie przestraszyć się siebie samego i własnego życia. Że mogę nie bać się tej mojej drogi, chociaż być może jej do końca nie rozumiem. Tej mojej historii, która jest wielokrotnie zagmatwana, gdzie tam było tyle jakichś takich doświadczeń trudnych, które mnie niekiedy chciały zabić, zmieść. Nie? Ale jestem. I to jest dobre być. Być w sobie, ze sobą, pojednanym, pogodzonym. Tu nie chodzi o wielkie rzeczy. Być może trzeba zacząć od takiego treningu, że się położysz na trawie, nie? Powiesz paluszku, witam cię, tam witam cię moja rączko. Nie? I jakby zaczyna się na nowo ten ruch kochania. Ja poddaję się tej miłości. Jeżeli myślicie o jakichś wyrzeczeniach, treningach, ćwiczeniach, pokutach, to słuchajcie Słowa Bożego.
Uwierzcie temu słowu. To proście o takie spotkanie z Jezusem, który wpisał was i was już zna, już was zbawił. Wpisał w swoje boskie serce i w boskie człowieczeństwo. I On daje udział w takim człowieczeństwie, które nie przegrało, tylko wygrało, które stało się całe. To jest nadzieja Wielkiego Postu, że dojdziemy do wielkiej miłości. Tego życzę sobie, tego życzę wam. Amen.